Nowenna przed uroczystością świętej siostry Faustyny. Dzień ósmy. Dziś chcemy Wam pokazać, jak wyglądała cela siostry Faustyny. Nie był to taki mały pokój, jak tu widzicie, ponieważ siostry mieszkały razem w wieloosobowych celach. Sprzęty tu zgromadzone pochodzą z czasów, w których żyła nasza święta. Niektóre z nich należały do niej, jak na przykład krzyż i figurki Jezusa i Maryi. Cela siostry Faustyny także była świadkiem jej spotkań z Jezusem oraz wielu cierpień i nieprzespanych nocy.
Jezu mój, dobranoc. Dzwonek mnie wzywa do snu. Jezu mój, widzisz, że konam z pragnienia za zbawieniem dusz. Dobranoc, oblubieńcze mój. Cieszę się, że już o jeden dzień bliżej wieczności. A jeżeli pozwolisz, Jezu, jutro się zbudzić, rozpocznę nowy hymn ku Twojej chwale. Po tej nocy cierpień, kiedy ksiądz wszedł z Panem Jezusem do celi, taki żar ogarnął moją całą istotę, że czułam, że jeżeli by kapłan przedłużył nieco chwilę, Jezus sam wyrwałby się z jego ręki i przyszedłby do mnie. Po Komunii Świętej powiedział mi Pan, że gdyby nie przyniósł mnie kapłan do ciebie, przyszedłbym sam pod tą samą postacią. Córko moja, twoje cierpienia nocy dzisiejszej wyjednały w wielkiej liczbie dusz łaskę miłosierdzia.
Święta Faustyno, umocnienie chorych i cierpiących, módl się za nami. Modlitwa o uproszenie łask za przyczyną świętej siostry Faustyny. O Jezu, który świętą Faustynę uczynił wielką czcicielką nieograniczonego miłosierdzia Twego, racz za jej wstawiennictwem, jeśli to jest zgodne z najświętszą wolą Twoją, udzielić mi łaski.
O którą Cię proszę. Ja grzeszny nie jestem godzien Twego miłosierdzia, ale wejrzyj na ducha ofiary i poświęcenia siostry Faustyny i nagródź jej cnotę, wysłuchując próśb, które za jej przyczyną z ufnością do Ciebie zanoszę. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Święta siostro Faustyno,
Módl się za nami.